Dzień dobry. To jest bardzo dobry czas na to, uważam, żeby się znowu spotkać. Przepraszam za, za długą nieobecność. Co nie, zna, nie oznacza, że byłam nieobecna, tylko zajęta innymi sprawami. A zatem tak. Proponuję dzisiaj, żeby się zająć taką okropnością, która się nazywa mania. Są dwie manie podstawowe. Jedna to jest mania wielkości, a druga to jest poczucie niższości, czyli mania niższości. W przestrzeni wielopokoleniowej to powoduje, że dostajemy dwubiegunowej, tak zwanej. Ale to jest obecne w bardzo wielu aspektach również społecznych. Mania wielkości jest obecna na przykład w związkach kobieta-mężczyzna, wtedy kiedy on ma władzę nad nią, najczęściej tak bywa, i to się przypisuje mocy boskiej i, i czemuś tam jeszcze, że to tak musi być. A, a mania niższości wtedy, kiedy kobieta jest ofiarą i to się przypisuje roli boskiej albo jakiejś innej i że to tak ma być. To dotyczy również zjawisk społecznych. Są takie osoby, które mają manię wielkości i mówią zawsze w liczbie mnogiej, na przykład w imieniu Polski, na przykład w imieniu świata, na przykład w imieniu Europy, na przykład w imieniu, w imieniu, w imieniu, w imieniu, w imieniu, w imieniu. Zawsze w cudzym, nigdy w własnym. Nie używają czegoś takiego jak moim zdaniem, jak ja uważam. To jest zawsze w czyimś imieniu. I ma bardzo dużo patosu. To są ci, którzy mają manię wielkości. A ci, którzy mają manię niższości, pokornie milczą, albo się nie odzywają, albo uważają, że nie mają nic do powiedzenia, bo inni wiedzą lepiej, a oni lepiej, żeby milczeli i coś w tym rodzaju. Więc jeżeli byśmy mieli z tego wyjść, z takiej manii, uważam, że to jest bez sensu zupełnie, bo nikt z nas nie jest sobą. Ani ten, kto ma manię wielkości, ani ten, kto ma manię niższości, nie jest sobą. Nie wie nawet, kim jest i kim jest i nie odkrywa własnych możliwości. Więc ja Ci dzisiaj proponuję proste rozwiązanie. Jeżeli chcesz z niego skorzystać, to bardzo proszę. Będziemy pracować tak. Po Twojej lewej ręce, mniej więcej pół metra od Ciebie, jest mój ulubiony biały obrus czystych intencji, czyli takie urządzenie, które powoduje, że masz widzieć wszystkie informacje. Na tym zgromadzisz swoją manię. Najpierw manię wielkości. Połóż tę manię wielkości, po prostu połóż, powiedz manię wielkości i tam się kładź.
Ale najważniejsze jest, żeby zobaczyć, ile ci to zabierało do tej pory energii życiowej. Ile procent ze stu energii życiowej zabierała ci mania wielkości. Teraz nadaj temu, tej manii wielkości, która ci zabiera tyle energii, jakiś kształt, jeżeli nie chcesz tracić na to swojej własnej energii życiowej. Pamiętaj, postępujemy w zgodzie z prawem energii. To nie jest obecne, a to jest i to działa. Więc jeżeli nie chcesz tracić energii na manię wielkości, nadaj temu symboliczny kształt i teraz wyciągaj z ciała te symboliczne kształty tak długo, aż na tym białym obrusie będzie czysto zupełnie. Jak będzie już czysto na tym białym obrusie i nie będzie, to znaczy, że pozbyłaś się, pozbyłeś się z pamięci ciała wszystkiego, co ci robiło manię wielkości, to potrzebujesz w drugim etapie dojść do tego, czym to było trzymane. Czy to było trzymane poglądem, czy to było trzymane emocją, czy to było trzymane postawą życiową. U mnie to było trzymane poglądem na przykład, ale nie powiem ci jakim, bo ty masz własny. Więc wtedy trzeba ten pogląd, siebie z tego poglądu oczyścić w stu procentach i sprawdzać, że wyjmujesz ten pogląd z różnych miejsc w ciele, w ilu procentach jeszcze w niego inwestujesz, w ilu procentach już nie inwestujesz, w ilu procentach jeszcze inwestujesz. Ja sprawdzam, w ilu procentach inwestuję, bo mi jest łatwiej. Ty też tak możesz, jeżeli chcesz. Więc jeżeli jesteś wolny, wolna od tego, od tej manii wielkości, to wtedy dopiero już nie inwestujesz. Możesz się dowiedzieć, co odzyskałaś i co z tego masz, jakie są twoje profity. Moje były ogromne. Tobie też takich życzę. To jest pierwszy etap mania wielkości. Drugi etap na tym samym obrusie. Wcale nie musisz robić przerwy. Wcale. Ja mogłam, to ty możesz. Na tym samym obrusie połóż manię niższości, czyli takie podporządkowanie, poczucie niższości. Połóż to tam, zobacz, ile procent energii ci na to szło. Odpowiedz sobie, czy chcesz w to inwestować energię. Jeśli nie, nadaj temu symboliczny kształt. Wyjmij z ciała te symboliczne kształty tak długo, aż one będą, aż będzie ciało od tego wolne. I jak będzie ciało od tego wolne, to dowiedz się, czym to było trzymane, to poczucie niższości. Poglądem, emocją czy postawą życiową. I teraz oczyść w drugim rzucie siebie w stu procentach z tego poglądu. W stu procentach oczyść z poglądu, które czyniło cię kimś niższym od innych, gorszym od innych. Nie wiem, jak to u ciebie brzmiało, wiem, jak to brzmiało u mnie, ale nie mogę ci sugerować, bo to nie twoje. Więc bardzo cię proszę, uwalniamy się od manii. Nadam temu odcinkowi zabawny tytuł, a on dostał takiej manii. Znasz taki wiersz, bo ja to się uwalniamy od tego. Bardzo ci dziękuję, że jesteś. Bardzo ci dziękuję, że jesteś. Bardzo mi miło. Dziękuję.